Cześć, siemanko, ja jestem Bombastic, a dzisiaj zaprezentuję wam, jak budować speed bridging. Tak. Zauważyłem, że wiele graczy buduje tak. Bardzo wolno, prawda? Ale da się to przyspieszyć, bo jak robicie tak, to wystarczy się obrócić i trzymać tylko S i D. Druga, podobna technika do tego jest to e, e, jump bridge. Oj. Jump bridge to jest. Ale da się to polepszyć. Tutaj trzeba, jak postawicie blok, musicie, musicie tutaj trzymać, puścić, pójść tu na kraniec i zatrzymać. I, i tak wywiązuje się tak. Ale jeśli chcecie już bardziej praktycznie to robić, to możecie do góry budować. Um, ale pokażę wam też Breezily. Um, Breezily um, to się tak ustawiasz. Po prostu. A God to właśnie jest to samo. Tak, tylko że zamiast y, trzymania shifta po prostu idziesz i budujesz. Y, z dodatkowym przyciskiem A. Więc jeśli materiał wam się spodobał, możecie, możecie zostawić łapkę w górę. E, oczywiście napisać coś w komentarzu, a ja wam przypnę serduszko. A żegnam się jakby dirto, dirtowym, dirtowym pożegnaniem. A, pa!